No, no nie. Może wygrasz, kurwa, ten, wiesz.
Ja pierdolę. No, no. Patrz, koleś na skuterze zapierdala tam. <laughs> O kurwa, przejeżdżajcie szybko. O kurwa mać. Ale patrz, przejechał, co? Kurwa, ale pompa. To jak my stąd, jak my tam przejdziemy w ogóle?
On na skuterze był zajebisty.
Ale się przycisną, patrz jak tam, jak my przez te pasy przejdziemy, jak tam taka fala jest. Szkoda, że mamy materac jakiegoś, to byśmy się kurwa przepłynęli na pontonie jakiś albo coś, nie? Ale pompa. Dobra, idziemy, co?